Jeśli masz raka, koziorożca, wagę lub barana w swoim kosmogramie, to gratulacje, ponieważ te znaki niedawno zakończyły brutalny, dwuletni cykl emocjonalnego chaosu. A od czerwca dwa tysiące dwudziestego piątego do czerwca dwa tysiące dwudziestego szóstego w końcu zostaną za to wynagrodzone. Przez ostatnie dwa lata te znaki doświadczyły jednych z najbardziej intensywnych, karmicznych i emocjonalnie bolesnych doświadczeń, jakich prawdopodobnie doświadczą w całym swoim życiu. Zmuszone były do poniesienia druzgocących wręcz poświęceń. Doświadczyły strat, zdrad, złamanych serc, rozczarowań, szczególnie oczywiście w życiu miłosnym. Zanim Ci powiem więcej, zostaw obserwację i polub ten film dla wzmocnienia energii. A wszystko dlatego, że wszechświat usuwał z Waszego życia wszystko to, co powstrzymywało te znaki przed ich pełnym potencjałem. Te znaki utknęły w takich toksycznych, powtarzających się pętlach od lutego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Ale uwaga, bo ten cykl niedawno się skończył, a osoby, które wykonały wewnętrzną pracę, otrzymają wszelkie błogosławieństwa, sukces, obfitość, miłość i tak dalej. Kiedy? Ano kiedy Jowisz przejdzie do raka w ciągu następnego roku. Te znaki przeszły przez piekło, ale czeka je nagroda. Jeśli przyjmujesz tę energię, koniecznie napisz to w komentarzu i wyślij ten film osobie spod któregoś z tych znaków. A jeśli potrzebujesz czytania tarota, napisz do mnie wiadomość prywatną.